Dla mnie fundamentem na YouTubie są filmy poziome, ponieważ tam jest fundamentalna wiedza w Twojej niszy, w Twojej branży. Takie filmy, które pojawiają się w wyszukiwarce, które YouTube może polecać na stronie głównej, na stronach przeglądania, jako następny film. Tutaj spełniamy wszystkie takie podstawowe zasady tego starego YouTube'a, który, który jest tylko opakowany tymi wszystkimi dodatkami. Tak? Jak to mamy i robimy regularnie sobie filmy poziome, mamy fundament, który nam produkuje tych widzów, nawet jak my śpimy, jesteśmy na wakacjach i tak dalej, to teraz my możemy sobie dokładać cegiełki, które będą ten content poziomy wspierać. I ja bym tutaj zaczęła od filmów typu shorts. Są łatwe do zrobienia i takie szybko zjadliwe, nie? Więc one dają fajny zasięg i mamy ekspozycję na dużo większą ilość oczu niż przy filmach poziomych. Może nam zebrać osoby, które czasem zasubskrybują, czasem nie, ale chętniej przejdą na filmy poziome.